Witamy, kochani, serdecznie. Mamy ostatni dzień wymyślonego nam roku 2025. Dzisiaj mamy specjalną noc. Tu się nazywa w Hiszpanii Nochevieja, to jest stara noc. W innych krajach Sylwester, czy jak tam Nowy Rok. Witamy Nowy Rok. Także ja w imieniu mojego narzeczonego, moich synów, moich córek, moich wnuków składamy Wam serdeczne życzenia i opuszczenia tego starego, z tego starego, nie oglądając się, wkraczamy w nową przestrzeń, w nowy świat, w nowe projekty, marzenia, tego, czego chcemy osiągnąć, ale nie przysięgajcie sobie nic, bo jak się przysięgamy, obiecujemy, to po prostu nie wychodzi. Kroczmy do przodu, idźmy do przodu z radością, z uśmiechem. Wiem, że koło nas to jest szarzyzna, ale pamiętajmy o tym o nowej przestrzeni, o pięknych kolorach, o jasności i nie zapomnijcie, że tu, gdzie rzeczywiście jedną, co nam pokazali prawdę, tego postać Jezusa na obrazach, że On tutaj pokazuje na serce, tak, On pokazuje wam. Każdy z nas ma trzecią komorę w sercu, to jest malusieńka, to jest brylant, nie? Czy brylant jaki jeszcze ma inną nazwę, brylant? No to jest, powiedzmy, kryształ. Wyszlifowany kryształ, jak patrzycie sobie w niego, to zobaczycie cały wszechświat i Atta, całe źródło boskie, właśnie w takich odcieniach, kolorach i w tych nieskomplikowanych, w tym całym kształcie nas wszystkich i wszystkiego. I właśnie taki kryształ jest ta trzecia komora, którą mamy w sercu. Kardiolodzy wam tego nie powiedzą, oni to wiedzą, to jest odkryte. I ten kryształ to jest właśnie część boskiego źródła, część Atta. My jesteśmy połączeni z nim. Nie zapomnijcie, nie dajcie sobie zakryć, odebrać, bo teraz jest walka o nasze istoty. Nazywamy nasze dusze, o nasze istoty właśnie, żeby te z kryształami odebrać nas na swoją stronę i to zniszczyć, wygasić. Nie dajmy się wygasić, nie dajmy się zwariować, nie słuchajmy obietnic, które przychodzą do nas z zewnątrz.
Żyjmy swoim stylem i sposobem, tak jak każdy tego pragnie. A że ta noc będzie świętowana, celebrowana, tańczona, niech tak zostanie, bo tak nam dali tylko, żeby się potańczyć, zabawić się w jakąś tam wyznaczony dzień i z kłamliwym Nowym Rokiem. Nowy Rok nie ma nic z tego wspólnego. Może by był milion albo 5 milionów lat i coś, i to jest teraz ta końcówka z tego miliona, że 26, nie wiem, przekształcili, jak zrozumiecie, że globalnie każdy kontynent obchodzi inaczej, inny rok, jak w Chinach ileś tam, nie wiem, 5000 czy 3000, coś, jakiś, wszyscy celebrują inny rok i to powinno dać do myślenia. Nie dajmy się oszukać, nie istniejemy 5000 lat, istniejemy już miliony lat jako cywilizacja ludzka i to zostało ukryte. Przypomnę jeszcze kto, żeśmy na tym rozmawiali na live'ie też, oglądajcie zdjęcia są, zdjęcia ulic, miast, potężnych miast, potężne ulice, nie wiem do czego, do bryczek z koniem, żeby przyjechał sobie takimi szerokimi, tam musiały być pojazdy latające nad ziemią, tak żeby swobodnie startowały, lądowały. Zobaczcie, na tych zdjęciach nie zobaczycie ani jednego słupa, ani jednego drutu, który doprowadza prąd. Była wolna energia i tak żyli. Nie będę się teraz rozpowiadać w tym dniu. Chcę, żebyście radośnie bawili się. Nie mówię sobie, nie obiecujcie sobie miłości, jakichś tam wybaczań, przebaczań, to nie. Po prostu poczujcie tą atmosferę, tą piękną muzykę, którą <laughs> lubicie, jak jesteście sami. Muzyka, tańczyć, bawić się, bo w tą noc nikt policji nie zawoła, że się bawicie i tańczycie. <laughs> Uwierzcie mi, bo wszyscy się bawią wtedy. Ale to nie znaczy się, że tylko mamy się bawić i być radośni w tą jedną noc. My po prostu powinniśmy chociaż raz w tygodniu takie same atrakcje sobie tworzyć, tak? Żeby się, kto tańczy, jest inna energia w tym ciele, tak? Kto się bierze w ramiona, jest inna energia. Jak się mówi o miłości, mówmy to sobie co dnia. Mówmy sobie to co dnia. Jeżeli coś nam nie pasuje, właśnie niech tym marzeniem waszym będzie, że chcę coś zmienić, zmieńcie sobie, ale w dobrym. Dobrze, kochani, na ten moment życzymy wam wszyscy, cała rodzina, Stanie jest za kamerą, obsługuje, Słów życzenia głośno
Wszystkiego najlepszego na ten nowy rok.
na ten nowy rok. No, oszukany, ale nowy, bo tak jakoś tradycyjnie zostało. No, ale my o tym wiemy i kochamy Was wszystkich. 11 lat jesteście z nami tu z Gracjaną i moim kanałem. Także zapraszamy Was na dalsze przekazane informacje. Lajkujecie, cieszymy się bardzo, oby jak najwięcej było uznania dla nas za to, co Wam przekazujemy, bo my Wam przekazujemy prawdę. Czy komuś się nie podoba, czy nie, ale w prawdzie jesteśmy bezpieczni. Kochani, na ten moment my się szykujemy też, my nigdzie nie idziemy. Będziemy tańczyć tu sami dla siebie i być radośni, szczęśliwi po to, żeby wpaść do łoża i cieszyć się życiem i następnym wschodem słońca i zachodem słońca. Także, kochani, żeby Wam niczego nie zabrakło, pamiętajcie, myślcie o sobie, zostańcie zdrowi i namaste od nas wszystkich.
All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.